W związku z tym, że my przygotowujemy kolejny tom książkowy na temat leczenia chorób nowotworowych, dziś trochę na temat onkologii. Doniesienia medialne wskazują na to, że mamy problem z onkologią. No nie jest to nic nowego, bo problem z onkologią jest to od wielu lat. Chorych jest coraz więcej, lekarzy jest coraz mniej, skutecznych metod leczenia właściwie nie ma. No ale właśnie o tych lekarzach dziś trochę. Okazuje się, że brakuje chętnych do specjalizacji onkologicznej. Młodzi lekarze, którzy kończą studia, wybierają specjalizację, nie są zainteresowani onkologią. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że jest to specjalizacja, którą trudno jest wykorzystać na rynku komercyjnym. Właściwie onkolog nie prowadzi własnego, prywatnego gabinetu. To po pierwsze. Ale drugim problemem jest obciążenie tego, tej specjalizacji, obciążenie psychiczne, jakie wynika z tej specjalizacji. Otóż pacjent leczony onkologicznie leczony jest w dość długim czasie, więc ma do czynienia przez dłuższy czas z lekarzem. Nawet czasem się zaprzyjaźniają, te relacje się nawiązują, po czym się okazuje, że po dwóch, trzech, kilku latach pacjent umiera. I młody lekarz, zresztą właściwie każdy lekarz nie jest, łatwo tego nie przyjmuje. To nie jest łatwo przyjąć do wiadomości, że pacjent, z którym mieliśmy do czynienia przez dłuższy czas, już właśnie umarł. A niestety to jest bardzo częste w specjalizacji onkologicznej. Dlaczego? Bo systemowe leczenie chorób nowotworowych jest po prostu nieskuteczne. Lekarz onkolog dziś to jest ktoś, kto ordynuje albo chemioterapię, radioterapię, chirurg onkologiczny wycina guzy nowotworowe. Właściwie tyle. Niestety wszystkie te metody nie przynoszą pożądanego efektu. Nie eliminują przyczyny, nie powodują, że człowiek po takiej terapii będzie zdrowy. Można przedłużyć mu życie na kilka lat, ale z reguły niestety jest tak, że chociażby chemioterapia no, zabija komórki nowotworowe, oczywiście, ale jednocześnie zabija komórki zdrowe, straszliwie obniża odporność organizmu i człowiek jest wycieńczony po takim leczeniu. A najczęściej też jest i tak, że wszystkich komórek nowotworowych i tak nie zabije, więc one dalej są i to wycieńczenie powoduje, że już jest im łatwiej tym komórkom nowotworowym i prędzej czy później niestety kończy się to źle. Mamy badania naukowe, które mówią, że skuteczność chemioterapii to jest w najlepszym razie dwa procent. To zostało opublikowane. No i ale przyjmujemy to do wiadomości i właściwie oficjalnie nie zastanawiamy się nad tym, że może warto byłoby jednak inaczej zrobić. Może warto byłoby zbudować właściwą odporność organizmu, bo to właśnie organizm sam jest w stanie pokonać niebezpieczeństwo w postaci komórek nowotworowych. Immunoterapia, o tym się mówi, ale tylko mówi. Natomiast to jest zupełnie inna filozofia leczenia chorób onkologicznych. To jest właśnie budowanie odporności organizmu po to, żeby był w stanie Zwalczyć komórki nowotworowe. To jest przyszłość onkologii, ale ta przyszłość niestety jakoś nie chce się, przynajmniej do, w Polsce, ale w ogóle w systemie nie chce się przebić, nie chce się mm, pojawić, nie ma dla niej miejsca. Dlaczego nie ma miejsca? Bo koncerny farmaceutyczne robią wszystko, żeby w dalszym ciągu móc podawać drogą chemioterapię, drogą radioterapię i na tym po prostu zarabiać, niezależnie od tego, że pacjenci umierają, coraz więcej jest chorych onkologicznie, więc coraz większe będą zyski producentów chemioterapii. I tak to się ten biznes toczy. My złamiemy naszą książką troszeczkę ten, to myślenie, troszkę te stereotypy, pokażemy, że i tu uwaga, chorobę nowotworową naprawdę można wyleczyć. To nie jest żart, to nie jest slogan reklamowy, ale ją naprawdę można wyleczyć i mamy na to przykłady żywych, wyleczonych ludzi. Będziemy o tym mówili, będziemy to przedstawiali, więc no będzie to świadomościowa rewolucja. Ta nasza książka będzie rewolucją świadomościową. Jeszcze trochę potrzebujemy czasu, bo to jest naprawdę trudny tom. My nad nim bardzo dokładnie pracujemy, analizujemy, weryfikujemy to wszystko. Będą dwie części tego tomu, więc no, praca jest bardzo intensywna, ale naprawdę to będzie coś, to będzie, mamy wrażenie, że ta książka będzie no, niezwykłą pozycją na rynku, więc jeszcze trochę cierpliwości i, i przedstawimy ją Państwu. Co, o czym pisze prasa? W całej Polsce chirurgię onkologiczną i radioterapię mają zacząć po dwadzieścia cztery osoby, a onkologię dziecięcą niespełna osiem. Liczba ta jest dramatycznie niska w zestawieniu z przynajmniej ponad milionem pacjentów onkologicznych. Wyobrażacie sobie, mamy milion chorych i będziemy mieli dwudziestu czterech onkologów, dwudziestu czterech radioterapeutów i kilku jeszcze onkologów dziecięcych. No, w jaki sposób leczyć te miliony ludzi? No nie ma takiej możliwości. Systemowo to się nie uda. Mamy potężny kryzys w onkologii z jednej strony i potężny kryzys zdrowia z drugiej strony. Coraz częściej chorujemy na nowotwory. Czas to zmienić. I jest duża szansa, że nasza książka w jakiś sposób to zmieni. My, my zaczynamy od zmiany świadomości, ale od tego wszystko się zaczyna. Zmienimy świadomość dotyczącą leczenia chorób nowotworowych i mam nadzieję, że uda się przekonać, że hasło raka można naprawdę wyleczyć stanie się powszechne i właściwe. A takie powinno być, bo chorobę nowotworową naprawdę można skutecznie wyleczyć. Dziękuję bardzo za dziś. Do zobaczenia.
Kiedy powstaje, dochodzi do powstania nowotworu? Komórki nowotworowe ma każdy z nas. Jeżeli spadnie nam odporność, to w ten czas komórki nowotworowe zaczynają się rozwijać. Logiczną rzeczą postępowania jest podniesienie odporności. I na to jest cała procedura, którą my to możemy zrobić i powinniśmy to zrobić. To jest zmiana stylu życia, to jest branie pewnych suplementów, to jest wiele, wiele, wiele innych czynników, które poprawią naszą odporność. Ale my, jeżeli ją będziemy psuli, będziemy niszczyli tą odporność, biorąc chemię, która przy przerzutach nowotworów no, nikogo nie wyleczyła, bo chemia niszczy komórki nowotworowe częściowo, ale niszczy komórki zdrowe i zmniejsza nam odporność, którą my tak dbamy, żeby ją podnieść. W związku z czym mówię, no nie tędy droga. W tej książce Państwo znajdą wszelkiego rodzaju informacje, w jaki sposób nie dać się wpakować w system, drapieżny system leczenia lekami. Metody, które my opisujemy, są na tyle skuteczne, na tyle bezpieczne, na tyle łatwe do stosowania, że wydaje mi się, że warto jednorazowo zainwestować w taką książkę. Mam nadzieję, że książki staramy się pisać językiem bardzo prostym, zrozumiałym. Polecam, proszę Państwa, Polaku, weź zdrowie w swoje ręce, jeżeli chcesz dożyć stu lat. COVID, jeśli ktoś zachorował, można bardzo łatwo wyleczyć w ciągu właściwie dwóch, trzech dni. O tym, jak to zrobić, pisaliśmy w pierwszej części naszych książek i no, mam nadzieję, że COVID nie wróci, prawdopodobnie wróci inny rodzaj pandemii, ale ten sposób postępowania, jeśli chodzi o choroby wirusowe, będzie zawsze aktualny i warto się z tą, tym pierwszym tomem zapoznać.